Odpalisz w końcu czy nie? Bo chyba nie pojedziemy dzisiaj, no no nie wiem, no. No to jedziemy na ten piknik nareszcie, w końcu odpalił ten samochód, no. A może by tak jakoś rybę ułowić, nie? Zaraz wysiądę, pogram trochę, co mi tam zaszkodzi, nie? Ło, a kto to tak nabrudził? Łachudry jedne, tylko naśmiecić potrafią. No to co, rzucamy piłę za trzy punkciki. Ło, jak zwykle nie udało mi się. No to może mi się uda torbą rzucić. Uuu. O tak, chyba tutaj właśnie muszę usiąść. Hmm, może tutaj będzie dla mnie lepiej, jakieś miejsce ciekawe znajdę. Eee, ale tu brudno jest, to ja nie chcę w takich warunkach tutaj grać. Nie wiem, jak skończy się ta przeprawa przez most, ale chyba można spróbować. Podobno słyszałem, że tutaj nie można się zapuszczać, że podobno teren jest tutaj strzeżony, no ale <laughs> ja tam idę, ja samochód straciłem, ja nie wiem, gdzie mam pójść. No nie jest za ciekawie tutaj, powiem wam. No to co, idziemy, nie? A żeby było kulturalnie, to ja zapukam. Yy, chciałbym latarnię zwiedzić.